Cześć kochane ryby, przychodzę do Was z czytaniem trochę seksu, bo to zdrowo. Czytanie będzie to taki szybki wgląd w to, co się dzieje u Was w sypialni. Zrobimy sobie później też czytanie na zdrowie. Co chciałam powiedzieć? To jest dosyć specyficzna talia kart, ponieważ rysunki są no, takie typowo tematyczne, czyli seksualne, dlatego myślę, że no, nikt się z Was nie obrazi. Wiadomo, że nie z każdym będzie rezonować, dlatego weźcie to pod uwagę, bierzcie do siebie to, co do Was pasuje, resztę zostawcie. I słuchajcie, zaczynamy, bo również zaczyna się po raz drugi chyba burza, albo tu bokiem przejdzie, bo co chwilę leje. Dobra. Zobaczymy, co u ryb. Mamy tak 3, 4, piątka, piątka buław, as buław i ósemka denarów. Ósemka denarów. I słuchajcie, jakaś kłótnia mogła być, <clears throat> ale jest taka kłótnia <laughs> bez powodu, taka no, kłótnia w związku po prostu, jak to często bywa. I przeszkoda zostaje pokonana. Pokonana, no i trzeba by pójść krok dalej, wiadomo, po kłótni w związku ludzie często godzą się w sypialni, tak? I wtedy jest jakiś namiętny seks. No, emocje schodzą i powraca miłość, ciepło i wzajemna zgoda. Mamy też kogoś, kto ma bardzo dobre zdolności manualne, <clears throat> jeżeli komuś to pomoże. A to się przydaje. Ale słuchajcie, jeszcze tu dopytamy. Bo jeżeli jest, może być też jeszcze druga opcja, jakiś nowy związek, w którym by trzeba, młody związek, w którym trzeba by pójść po prostu krok dalej. Krok do przodu, czyli może z takiego przytulania się wejść już do sypialni, tak? Także tu się coś takiego rysuje, ale zobaczymy jeszcze. Co my tu mamy? Dziesiątkę mieczy. Dziesiątka mieczy. Słuchajcie, jeżeli jest jakiś nowy związek, no bo tu to jest jakiś związek, który już jest jakiś czas, ale ta druga opcja, jeżeli ktoś wchodzi w nowy związek, proszę uważajcie, bo to może być jakaś niebezpieczna przyjaźń, jakieś nierozważne działania, Z waszej albo z tej drugiej strony. Uważajcie, po prostu uważajcie. Jeżeli zawieracie jakąś nową znajomość, to uważajcie na tę osobę. Najpierw ją sprawdźcie, dowiedzcie się, nie rzucajcie się tak na głęboką wodę, bo to może być no, nieodpowiednie. Dobrze, słuchajcie rybki, przejdziemy teraz do zdrowia. Ja sobie tu poprzesuwam. Co tam u ryb w zdrowiu? Piątka buław i król buław. I kielichy. I dwa kielichy. Co tam u Was? A, no to może być jakieś przeciążenie organizmu. No to układ odpornościowy może być przeciążony, więc trochę odpoczynku. Może wyluzować, odpocząć, bo to może być też stres. Trzeba by się odstresować. No, trzeba by się odstresować, widzicie, tak jak tu u tej pary w tej sypialni. Tu się nastresowało, nazbierało, był problem i się rozwiązało <laughs> w sypialni, tak? Więc może by to dobry sposób na rozładowanie napięcia. A także uważajcie na stres. Ale jest jakiś powrót do zdrowia, jeżeli ktoś choruje. Nie forsować się zbytnio organizmu, to nie jest czas na jakieś przesadne forsowanie. No i nie złościć się. No widzicie, tu ta para się kłóciła. Z reguły no, często kłócimy się, nie mówię, że we wszystkich przypadkach, ale często jest tak, że no, od słowa do słowa i tak dalej, pójdzie i się nakręca taka spirala. Niepotrzebnie. Lepiej się pogodzić, wejść do sypialni się pogodzić, tak? <laughs> Jest powrót do zdrowia. Ja to tak żartobliwie trochę, słuchajcie, mówię. Bo nerwy, no wiadomo, psują samopoczucie, nie wpływa to na nikogo dobrze. Lepiej czasami odpuścić, dać buziaka i będzie dobrze. Panie może powinny się zgłosić do ginekologa, żeby się przebadać. Uważajcie też na nerki. I to już któryś raz mam właśnie nerki, uszy i gardło. Nerki, uszy i gardło. Także uważajcie, szczególnie przy tak zmiennej pogodzie. Uważajcie na klimatyzację w samochodach, prawda? Bo ja to unikam klimatyzacji jak tylko mogę. No chyba, że no nie mam możliwości, ale to w samochodzie to unikam klimatyzacji, bo zaraz coś mnie tam ucho boli albo gardło. Dlatego uważajcie na takie sprawy. Dobrze, to tyle dla Was, kochane rybki, buziaki i papa. Do następnego.